Czołem, witajcie znowu. Tym razem wrócimy sobie trochę do Slendera, żeby się tu rozgrzać nieco i nie zaniedbać serii.
I can't remember. I must have blacked out. I need to get out of here.
Zagramy sobie w klaustrofobię, bo ostatnio błądziliśmy po tym laboratorium, po tym labiryncie, no dobre pół godziny, a nie znaleźliśmy tam w zasadzie nic pożytecznego.
I have the worst feeling that something is wrong with me.
Na 4 kluczach bodajże stanęło. Tak więc no, może tym razem będzie lepiej, więcej szczęścia. Odświeżam serię Slender, ponieważ autorzy, czyli jak zwykle nierozłączni pan Mark Steene i Ray Burgess, szykują kolejną ciekawostkę. Tak jak wspominałem, no zajrzę jeszcze tu. <laughs> Dobry start, dobry start. Jak wspominałem w tym poprzednim wideo o Slenderze, że już niedługo będą kolejne mapki. Pierwszą z nich będzie ta 7. ulica. I co dziś spotkałem na tej stronie ich Slenderman's Shadow, mianowicie informację, że już w czwartek będzie ta nowa mapa. Zapewne znowu jakoś wieczorem, bo oni mają w zwyczaju tak wypuszczać te mapki wieczorem, żeby się nikt przypadkiem nie ważył grać w to w dzień. Także no, bądźcie cierpliwi, czekajcie, na pewno się pojawi wideo też z tej 7. ulicy. No proszę, ale burza, idziemy, drugi klucz. Czekajcie, będzie to wideo z 7. ulicy na pewno. Jak najszybciej postaram się nagrać i wrzucić, żeby być pierwszym najlepiej. Bo kto pierwszy, ten lepszy i ma większą oglądalność. <laughs> Wejdźcie sobie na tą stronę Slenderman's Shadow. Bo jest tam już też zamieszczony ten trailer. Ach, to byliśmy, tak. Trailer z tej najnowszej mapki. No i wygląda, powiem wam, ciekawie. Nie będę spoilerował, ale po prostu powiem, że wygląda ciekawie. Na pewno się skusicie i sobie obejrzycie. A póki co zagłębiamy się w labirynt. Różni ludzie do mnie pisali. Różne porady czytałem, oglądałem filmiki. Między innymi pana Marka iPlayera, anglojęzyczny zagrajmer, który te slendery wszystkie opanowuje w tempie błyskawicznym i gra w nie na potęgę, jak również w inne gry. I tak, z tej garści porad, którą ja tam sobie wygrzebałem, wywnioskowałem pewne rzeczy, między innymi to, że Że ta statua jest bardzo przydatna, to raz, ale do tego doszliśmy już wcześniej. Dwa, że wyjście, czyli te drzwi, do których trzeba wpasować klucze, są za jej plecami. Do tego akurat moja siostra doszła. Każdy tu swoje 5 groszy dorzuca. Tu nic nie ma, nic nie ma. Inne sugestie też były, żeby spoglądać na księżyc. Bo księżyc też może... Ups, może dawać... Może służyć za taki punkt orientacyjny, no ale nie za bardzo wiem, jak go zastosować, bo on jest raczej mało widoczny z różnych części planszy. No w zasadzie nie bardziej jak ta statua, no więc trzeba będzie po prostu iść na czuja. Już? Panie Slender, ja mam dopiero 2 klucze. Slender. No. Rozpłynął się niczym kamfora. Ale... Tak, ja wiem, że jego nie wolno drażnić, bo zawsze jak się coś o nim powie nieprzyjemnego, to on to sobie weźmie do serca. Uach. No mówię wam, no do tej gry nie ma absolutnie żadnej reguły. Bo można mieć, tak jak ja, no 2 klucze. 2 klucze na 10 to jest nic, prawda? To jest 20%. 1/5 tego, co tu się na tej mapie trzeba zebrać. A można być już gnębionym przez tego mężczyznę w czarnym garniturze. A oglądałem wideo kolesia, który tą grę przeszedł w 5 minut. Z zegarkiem w ręku. 5 minut gość szedł tą mapkę, znalazł wszystkie 10 kluczy. Pana Slendermana spotkał, ja nie wiem, ze 2 razy może. Cud jaki. No także, no tu trzeba mieć szczęście. Trzeba mieć dużo szczęścia, bo... No ale bez takiego elementu losowości to ta gra by nie była taka fascynująca, nie? Jakby tu wszystko było zaplanowane i schematyczne. Na tym polega fenomen tegoż zjawiska, jakim jest przypadkowość i losowość. Pusto. Tu chyba byliśmy. Tak, byliśmy. No to znaczy, że ja znowu błądzę. Start był dobry i się zaczęło kisić. No, nie, nie tu chciałem wejść. Nie tu, nie tu, nie tu. Muszę przejść w ogóle w inną część tego labiryntu.
Ten markiplier, o którym ja wspominałem, podzielił sobie tą mapkę na takie 4 sektory kwadratowe. Dzięki czemu było mu łatwiej po prostu eksplorować każdy z nich. Jak wiedział, że na przykład pierwszy kwadrant już zwiedził do cna, nic tam ciekawego już nie znajdzie, przechodził do następnego i szukał dalej. Ja nie mam aż takiej orientacji w terenie, żeby sobie w pamięci podzielić tą mapę na jakieś sektory. Dlatego raczej będę błądził w nadziei, że coś znajdę, no ale każdy ma swoje sposoby, prawda? Aha, jeszcze jedna rzecz. Również bardzo ciekawa, mianowicie ten sam zagrajmer, o którym wspominam, doszedł też do wniosku, iż nie trzeba mieć w zasadzie wszystkich 10 kluczy, żeby znaleźć ten właściwy. Wystarczy jednak, no trzeba mieć szczęście, trzeba trafić na ten konkretny, ale nie jest tak, że trzeba mieć wszystkie 10, że ten 10 zawsze jest prawidłowy. Bo można mieć jako piąty, można mieć prawidłowy, można mieć jako siódmy. Jak ktoś ma w ogóle <laughs> fuksa na maksa, to i klucz numer 1 chyba może być prawidłowy. No nie wiem, jak to jest zrobione. Tak czy inaczej. Aha, tu są drzwi i tam są plecy tego posągu. O. Także to się sprawdziło. Co jeszcze? Co jeszcze? No, wspominał ten kolo, że od 5 kluczy w górę już warto się rozglądać z powrotem za tymi drzwiami, żeby je sprawdzić, no bo jest 50% szans, że znajdziemy ten właściwy kluczyk. No ja mam na razie 2. Do drzwi już przyszedłem, ale nie sprawdziłem. No, a może, a nuż by był dobry ten klucz. Ten klucz numer 1 albo klucz numer 2. No nie sprawdziłem. Będę sobie pluł w brodę, jeśli się okaże, że były dobre. No ale nie sprawdzę tego teraz, bo już na pewno drzwi mam head daleko gdzieś za sobą, albo i przed sobą, albo i z mojej prawej, albo i z mojej lewej, albo na skos i w ogóle. No, 2 klucze i się zakorkowało. Ani kluczy, ani pana tego. Pana strażnika. Dwa razy się ukazał z bliska, a teraz jakoś przystopował. No i zresztą bardzo dobrze. Latareła nam działa jeszcze. Nie wiem, czy ona się tu... Chyba się tu nie wyczerpuje w zasadzie, bo... Uuu! Uuu, klucz! Jupi!
No tylko gdzie teraz iść? Any ideas? Może macie pomysły jakieś? Statuę mamy po jej prawej stronie. Więc może ja zwiedzę sobie całą długość właśnie po stronie jej prawej. Tej kobitki. O, chyba tu jest dead end. A może i nie. 4. No dobra. <laughs> Osobisty rekord wyrównałem. Czas go pobić. Gdzie jesteś, Slendermanie? Wychodź. Peniasz? Zerknę sobie na czasomierz. Jest dobry czas. A kolegi nigdzie nie widzę. No tylko zlazłem na bok labiryntu, a to nie jest za bardzo przydatne, bo większość, znakomita większość tych kluczy jest jednak gdzieś w środku. No także nie warto schodzić na ściany, na krawędzie mapy. Chyba że już idąc do drzwi, bo drzwi są wiadomo na tym murze. Jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy... Nie wiem, czy to jest twarz tej kobiety, czy to jest jej grzbiet. Nie wiem tego, nie wiem. Co ja robię w ogóle? Troszkę mi tu przycina co jakiś czas, ale chyba nie będzie wam to przeszkadzało za bardzo na filmie. Ojejku! To jest dopiero wredne. Wredne jest to, że ten ekran ciemnieje, co oznacza, że kolega jest w pobliżu. Natomiast wspomniany już przeze mnie ileś tam razy w tym filmiku pan Markiplier miał sytuację podobną, że ekran zaczął mu ciemnieć, a on obrócił się za siebie i ekran ciemnieć przestał. Zostaw mnie! Biegnij, stary!
No ja zostanę przy swojej taktyce i jednak nie będę się obracał. Nie, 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 a, o. Jestem tu. Zostaw mnie. No nie ma go teraz. A? Dobra, ja się troszkę... Ale dobrze, jest cisza. O, szumi, szumi, szumi. Pójdziemy w lewą stronę. Zostaw mnie! Nie, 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 nie! Nie! Dziękuję. O! Tak! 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 Nie! Nie, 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 nie. No, no, no! A, no! No ale przepraszam. Za ścianą się nie liczy. No i dobra. Jest chociaż rekord pobity. Połowa kluczy. No szkoda, że nie sprawdziłem. Nie zdążyłem sprawdzić tych kluczy, które mam. W zasadzie miałem. Mogłem te dwa pierwsze sprawdzić, a może by się udało. No ale trudno. Zawsze to coś. Czekajcie ładnie, cierpliwie do czwartku. Wtedy się pojawi, no ewentualnie w piątek. Może jeszcze rano się pojawi najpóźniej filmik z tej siódmej ulicy. A wówczas będę was zapraszał na oglądanie. Tak jak zwykle zresztą. No i dobra. Będzie na pewno jeszcze więcej filmików ze Slenderem, bo gra się rozwija prężnie. Co ciekawe, autor tej oryginalnej wersji, czyli tej w lesie The Eight Pages, ogłosił, że we współpracy z jakimś studiem takim deweloperskim pracują nad kolejną częścią, taką już porządniejszą, która się będzie nazywać The Arrival, czyli takie przybycie. No i są już dwa screeny z tej gry, także no warto sobie sprawdzić, z czym to się będzie jadło, bo zapowiada się naprawdę pasjonująco. Odsyłam was jak zwykle i do Slenderman's Shadow, i w opisie, czyli tu o, znajdziecie też linka do tej Slender The Arrival, a nuż kogoś zaciekawi, a na pewno, bo jest naprawdę fajna sprawa. No i tyle. Trzymajcie się bardzo ciepło, pozdrawiam was, cześć.